Ksiądz Roman Kotlarz, kapłan męczennik, a z Szydłowca i z innych parafii do kurii diecezjalnej w Sandomierzu szły petycje podpisywane przez bardzo, bardzo wielu ludzi, aby księdza zostawić. Pisano, że potrafi wspaniale z młodzieżą pracować, że zachwyca swoimi kazaniami, że jest świadkiem, autentycznym świadkiem Chrystusa. Ale tak to już jest na ziemi, że tam, gdzie jest dobro obok, będzie się rodziło zło, które będzie chciało dobro zniwelować i odrzucić. A więc zarzucano, że bałamuci innych. Znamy ten bardzo mocny i bardzo bolesny finał jego życia z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego, kiedy klamra jego życia tam właśnie się zamknęła, kiedy celebrował w uroczystość Wniebowzięcia Matki Bożej ostatnią mszę świętą, jakże wtedy słaby. Bo wszystko zaczęło się nie tak długo wcześniej, gdy dwudziestego piątego czerwca robotnicy Radomia wyszli na ulicę, aby protestować przeciwko podwyżkom, przeciwko deptaniu praw człowieka, przeciwko traktowaniu tak bardzo przedmiotowym człowieka. Tam znalazł się ksiądz Roman. Czy czuł, że musi tam być? Czy Pan Bóg go tam zaprowadził właśnie w tym momencie? A może podświadomie wiedział, że będą protestować, a jego miejsce jest przy człowieku, bo rozumiał coś, co potem Jan Paweł drugi wyartykułował w pierwszej, nazywanej programową encyklice o Odkupicielu człowieka, że to człowiek jest pierwszą i podstawową drogą Kościoła. Więc stał na schodach radomskiego Kościoła Świętej Trójcy i błogosławił tych, którzy szli. A potem, a potem przeszedł z nimi kawałek i pisał do księdza prymasa, że w pełni świadomie szedł. Szedł z nimi, bo podzielał ich troskę, ich wołania o prawa człowieka, których niszczyć nie wolno, bo człowiek jest święty, bo człowiek jest przez Boga do świętości wezwany. A potem przyszły ciemne noce najazdów tych, którzy zło czynili swoją drugą naturą, którzy księdza bili, katowali, którzy chcieli śladów nie zostawiać i generalnie wymykali się nawet tym, którzy księdza pilnowali. A potem ten finał, kiedy ksiądz już nie miał siły, kiedy zasłabł w czasie mszy świętej, kiedy trafił do radomskiego szpitala, kiedy przestraszony majaczył i biegał po sali, bojąc się tych, którzy poprzednimi nocami napastowali go. A potem osiemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku i jego wykonało się.
Potrzebna była ta ofiara jego życia. Wolno nam do niego odnieść słowa, które Jan Paweł drugi skierował do innego kapłana męczennika, błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Po śmierci tego warszawskiego kapłana papież Polak mówił: modlę się, aby z tej śmierci wyrosło dobro, tak jak z krzyża zmartwychwstanie. Aby z tej śmierci wyrosło dobro. Moi drodzy, jak bardzo dzisiaj trzeba nam zachwycić się bogactwem przeszłości ludzi, których Pan Bóg stawia na naszej drodze. Jak bardzo trzeba nam zachwycić się ich stawianiem sobie wymagań. Jak bardzo trzeba podziwiać heroizm tych, którzy nie zniechęcali się także wtedy, kiedy im kłody pod nogi rzucano. W Mircu ksiądz Roman Kotlarz, gdy religię ze szkoły wyrzucono, uczył na rowie dzieci katechezy, zbierał je tam i tłumaczył prawdy o Bogu. Nie przeszkadzały mu warunki. Człowiek jest zbyt cenny, żeby warunki wzięły górę nad nim. Głosił Chrystusa i czynił to zawsze. I tłumaczył: ja muszę być z tymi ludźmi. Byłem z nimi zawsze. I w ostatnich chwilach swojego życia i przebaczał, i wzywał Matkę Bożą, aby go ratowała, aby dała mu siłę i była pomocą. Wpatrujemy się dzisiaj w jego postać i chcemy prosić, aby zwyciężało dobro. Moi kochani, chrześcijanin musi mieć oczy szeroko otwarte. Chrześcijanin nie jest człowiekiem mściwym. Ręce chrześcijanina nie mogą być zaciśnięte w pięści. Taka postawa cechowała tych, którzy stali pod krzyżem Chrystusa, wrzeszczeli na Niego i wyzywali Go. Chrześcijanin przebacza, czyni znak krzyża, błogosławi, a nie złorzeczy. Taki był ksiądz Roman Kotlarz, taki był ksiądz Jerzy Popiełuszko, taki był ojciec Maksymilian Kolbe. Takimi były całe rzesze męczenników, bo miłość jest silniejsza od zła, bo pszenica zwycięży chwasty, bo Panem żniwa jest Jezus Chrystus, nie szatan. I zwycięstwo ostateczne zawsze do Boga należy, bo dzieje każdego człowieka toczą się w Jezusie Chrystusie, w Nim stają się dziejami zbawienia.
Ksiądz Roman Kotlarz, tak wierzymy, i z nieba modli się za tych, którzy go katowali, bili, prześladowali, którzy dokuczali i niszczyli, bo w planach Bożych jest, aby ten chwast posiany między pszenicę tak naprawdę przemienił się w dobro, aby z tej śmierci wyprowadzić dobro, jak z krzyża zmartwychwstanie. Takiej Polski, która by was nic nie kosztowała. Ten sam błogosławiony papież dopowiada: proszę was, abyście całe to duchowe dziedzictwo, któremu na imię Polska, przyjęli z taką wiarą, nadzieją i miłością, jaką Chrystus w nas zaszczepił na Chrzcie Świętym. Przyjmijmy całe to dziedzictwo. Jest w niej wpisana męczeńska śmierć księdza Romana Kotlarza. Oddajemy go dzisiaj Panu Bogu i Jego krew, która wciąż woła głośno z ziemi ku Bogu. I modlimy się za tych, którzy go katowali i bili, aby i oni się nawrócili, aby i oni mogli być zbawieni, bo tego od nas wymaga nasze chrześcijaństwo. I modlimy się za nas samych, abyśmy budowali przyszłość ojczyzny i świętość osobistą każdego z nas na miłości, aby zło dobrem zwyciężać. Bo dzieje każdego człowieka toczą się w Jezusie Chrystusie, w Nim stają się dziejami zbawienia. Amen.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Konrad Gałka. Jestem pod dużym wrażeniem dzisiejszego kazania. Już chyba nie muszę tutaj nic na temat księdza Kotlarza dodawać, ponieważ wszystko powiedział w kazaniu ksiądz bardzo w sposób piękny, poruszający. Ja powiem, że nigdy księdza Kotlarza osobiście nie znałem, ale robię filmy historyczno-patriotyczne, mam ich ponad sto. Proszę Państwa, moje filmy zawierają tylko zdjęcia. I yy, więc nie ma tutaj żadnego marginesu na jakąś interpretację, dowolność czy jakieś przekłamania. Same zdjęcia po prostu mówią same za siebie. Yy, natomiast moim zadaniem było te zdjęcia ożywić i nadać im odpowiedni charakter. Tutaj, proszę Państwa, w tym filmie, w tych dwóch obu filmach bardzo ważną rolę odgrywa muzyka. Pierwszy film, który chciałem zaproponować, to jest właśnie ten Tęcza wśród ludzi. On pokazuje księdza Kotlarza jako z jego zwykłą posługę kapłańską. Tutaj znajdziecie Państwo te zdjęcia dotyczące waszej parafii i, i jego taką zwykłą, codzienną posługę kapłańską. Natomiast ten drugi pokazuje już ścisły związek z radomskim czerwcem, jest dość, yy, że tak powiem, obfituje zdjęcia, które Państwo już może znają. Jeszcze chciałem dodać, że w tym drugim filmie, yy, Buntownik w sutannie, wykorzystany jest jedyny utwór, który ma w tytule Radomski Czerwiec siedemdziesiąt sześć, pochodzi z płyty Misterium Dźwięku pana Roberta Grudnia i pani Iwony Jędruk. I tak jak powiedziałem, nosi tytuł Radomski Czerwiec siedemdziesiąt sześć i ten utwór właśnie wykorzystałem.
Dla mnie to jest duży zaszczyt, że ja jakąś drobną cząstkę dla księdza Kotlarza mogę oddać. No i to, że Państwo tutaj są, to też jest dla mnie bardzo duży zaszczyt. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam serdecznie do obejrzenia tych dwóch filmów.